Okej, Szanowni Państwo, 9:45, witamy serdecznie. Druga konferencja prasowa w ciągu 24 godzin. Myślę, że tempo całkiem niezłe. Dzisiaj typowo o meczu. Przed nami spotkanie z Pogonią Szczecin już w najbliższą sobotę. Ze mną trener zespołu David Badia, welcome coach, oraz lewy obrońca naszej drużyny Rafał Pietrzak. Chwileczkę, zanim przejdziemy sobie do pytań, trener zabierze głos, opowie chwilkę o meczu z Jagiellonią i potem przejdziemy już do pytań związanych z Pogonią. Coach.
Good morning, everyone. We are here for the press conference before the next match. We know what happened in the last, and the good thing for this week is in 4 days we are ready for to play again. I'm confident with the team. I hope that we can do better game in Saturday, and we are ready for to fight, for to do our best, and for to take the 3 points for the next match.
Szanowni Państwo, spotykamy się oczywiście przed meczem z Pogonią. W poprzednim meczu widzieliśmy dokładnie, co się stało, natomiast jesteśmy przekonani, że ten mecz z Pogonią będzie wyglądał inaczej. Mieliśmy 4 dni na przygotowania. Myślę, że zagramy zdecydowanie lepiej, zdecydowanie bardziej agresywnie. Powalczymy o 3 punkty. Także możemy teraz sobie, myślę, przejść do pytań. Chyba że Rafał jeszcze chce coś dodać. Okej. No to myślę, że możemy zacząć sesję pytań.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Ja z pytaniem do Rafała, a może w zasadzie to nie będzie do końca pytanie. Rafał, my wiele razy od was słyszeliśmy przed poprzednimi meczami, że będziecie walczyć, że będziecie dawać z siebie wszystko, że to będzie ten mecz wyjątkowy, że wygracie, że walczymy o to utrzymanie i to każdy mecz jest o życie. Tylko że na boisku w każdym kolejnym meczu tego kompletnie po was nie widać, że walczycie o życie, że to jest mecz o wszystko dla was. Więc ja mam do ciebie takie pytanie, może co chciałbyś w tej sytuacji powiedzieć kibicom przed meczem z Pogonią, nie mówiąc tych samych frazesów tak naprawdę, które okazują się potem pustymi słowami.
Witam wszystkich. Ogólnie ja zgadzam się z tymi słowami, bo nawet miałem rozmowę z rodzinną, mogę tak nazwać, po meczu z Jagiellonią i jeśli ludzie twierdzą, że nie widać tego na boisku, to tak jest. I my musimy sobie zdać z tego sprawę, że tak nie może grać drużyna, która walczy o utrzymanie i tak nie może wyglądać drużyna, która potrzebuje punktów, potrzebuje zwycięstw. Co mogę powiedzieć, tak jak trener powiedział, Za 4 dni po tym meczu z Jagiellonią mamy szansę się zrewanżować i oczywiście znowu to powiem, że będziemy walczyć. Mam nadzieję, że zdobędziemy 3 punkty, bo już tutaj innego wyjścia nie ma i każdy z nas zdaje sobie sprawę w szatni, że to już nie jest trudna, tylko bardzo trudna sytuacja i tylko zwycięstwa nam będą pomagać w tej całej sytuacji.
Dzień dobry, Tomek Kosowski, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. Rafał, to może ja pociągnę do ciebie, bo tak staram się zrozumieć, dlaczego tak to wygląda. Czy rzeczywiście ta walka o utrzymanie nawet dla tak doświadczonych zawodników jest tak paraliżująca, bo no powiem ci szczerze, tak widzę w waszej grze taki strach trochę. Jak jest szansa, żeby na przykład rozwinąć jakąś dobrą akcję ofensywną poprzez trochę bardziej ryzykowne zagranie, to widzę, że jest zwrot w tył, zagranie do obrońcy, do boku. Nie ma tego elementu ryzyka, tej pewności siebie. Czy jesteście w stanie jeszcze wykrzesić to w sobie? No przecież w piłkę grać potraficie, ale tego zupełnie nie widać. Jest taka, widzę obawę, strach i taki paraliż.
Czy jeśli chodzi o rozgrywanie tych wszystkich akcji, to też jest taki troszeczkę styl trenera, żebyśmy nie pchali gdzieś tam, gdzie jest duża, duża liczba przeciwników, żebyśmy tam nie pchali, próbowali gdzieś sobie to miejsce stworzyć z drugiej strony. Natomiast ja się zgadzam z tym, że gdzieś tam brakuje nam takiej odwagi w tej grze ofensywnej i to na pewno widać, ale to jest ta pewność siebie. Byłem na paru konferencjach, mówiłem wam o tym, że ten mental jest po prostu teraz słaby, bo poprzez wyniki, które mamy, no to ta pewność siebie gdzieś tam zmalała i to jest ten sam zespół, który sezon temu grał o te europejskie puchary, natomiast mental musimy na pewno poprawić i mam nadzieję, że tak będzie, bo tak jak powiedziałem, no tutaj już jest sytuacja bardzo trudna.
Może przy okazji do trenera też o to pytanie. Czy zobaczymy zespół bardziej ryzykujący, bardziej próbujący grać do przodu, bardziej próbujący stwarzać okazję, bo wydaje się, że w tej chwili już nic nie ma do stracenia, już tych obaw nie powinno być, mecze trzeba wygrywać, czy po prostu będzie to większe ryzyko w ofensywie? Dzięki.
What we are working this week is to be As the pressure that you say before, you know, of course the players has this pressure, the club has the pressing, the fans want more results. We know where we are. We are consent that the position that we are. Of course, we have to score goals. We are two matches and we didn't score. It's something, but of course, at the same time, we have to make quality actions. It means that we don't have to be crazy. In the last match, that I don't want to talk about the last match, but the only point is that we make 12 crosses, but not dangerous crosses, and then we prefer maybe to make 8 with more dangerous ones than not to cross for two cross and just to say that we make 12 crosses. We have to take this responsibility for the players, for me also at the same time. And I'm sure that at home we are going to be strong. We analyze the opponent, and of course we have to be more aggressive, to run more, to fight more, to make more in every situation that we are facing in the match. And this is the only solution. We know what we have to do, and we are going to fight for to do that for sure.
Odnośnie presji, oczywiście pracowaliśmy również nad tym elementem. Wiemy, że presja spoczywa na piłkarzach, wiemy, jaka presja spoczywa również na klubie. Wiemy, że kibice oczekują wyników. Musimy przede wszystkim strzelać bramki, bo to jest największy problem w tym momencie. Zagraliśmy dwa mecze, nie zdobyliśmy żadnego gola. Oczywiście to musi wynikać również z jakościowych akcji, które mamy. Posłaliśmy w poprzednim meczu 12 dośrodkowań, z czego praktycznie 0 groźnych, 0 powodujących jakiekolwiek zagrożenie. I w tych elementach musimy być po prostu bardziej jakościową drużyną. Musimy wziąć tę odpowiedzialność na siebie. Mamy za sobą analizę przeciwnika. Musimy po prostu dać jeszcze więcej od siebie w każdym możliwym elemencie. Ale oczywiście, tak jak trener podkreśla, zamierzają walczyć do samego końca.
Ja również mam pytanie do trenera. Jaki trener ma pomysł na mecz z Pogonią, jeżeli chodzi o skrzydłowych? Kevin Friesenbichler i Marco Terrazzino to są dobrzy piłkarze, ale umówmy się, to nie są skrzydłowi. Czy trener chce w jakiś inny sposób zdynamizować te skrzydła? I też przy okazji w kontekście tego, czy jest szansa, że Conrado albo Durmus będą już do dyspozycji na ten mecz z Pogonią?
For the game, and what is your plan? Because Terrazzino is
Yes, we have many injuries, and we have to put in some position players that they are not from this position. Of course, we wanted to have the control of the match. We are playing with wingers that maybe they are not a typical winger, fast, one against one, that they can do this kind of actions in the match. But of course, we are adapting for the circumstances that we have from few weeks ago. It's not something new. It's not something that happened only for this match. It's happened for before. But in the end, we have many midfielders available, only 3 places for midfielders, and we have to use 2 wingers, and we don't have 2 wingers for 90 minutes. You know, when you change players in the match, usually you change forwards, because if the score is going good, you don't want to change the defenders. When the score is not going good, you want to change the forwards to give more dynamic to the team. And then usually you have to change the 3 forwards and maybe one offensive midfielder, because we have five possibilities to change. And then, of course, we are using players that is not his original position, but we have to adapt for the circumstances that we have.
Oczywiście trzeba brać pod uwagę, że mamy w zespole bardzo dużo kontuzji. Musimy łatać te wszystkie dziury, które mamy. Może rzeczywiście Marco Terrazzino i Kevin Friesenbichler to nie są typowi skrzydłowi, którzy zrobią akcję indywidualną i szarpną skrzydłem. Natomiast musimy troszeczkę kreować z tego wachlarza, jaki mamy. To nie jest sytuacja nowa. Już mierzyliśmy się z tą sytuacją poprzednio. To nie jest pierwszy mecz, kiedy mamy deficyty na różnych pozycjach. Natomiast to tak zazwyczaj jest, że jeśli wynik jest zły i trzeba zagrać bardziej ofensywnie, to zmienia się wtedy zazwyczaj kilku ofensywnych piłkarzy. Jeśli wynik jest pozytywny, no to można wtedy zmienić, powiedzmy, zawodników w innych formacjach. Myślę, że zasadniczo przekaz jest jasny. What about Conrado and Durmus also?
They are not ready now.
Nie są gotowi.
Dzień dobry, Jacek Główczyński, Trójmiasto.pl. Ja w nawiązaniu też właśnie do tych koncepcji, do taktyki. Czy trener myśli o zmianie? No bo jeśli brakuje zawodników, jeśli przestawienie zawodników na pozycję nie przynosi efektu, no to może taktyka 4-2-3-1 nie jest w obecnym stanie Lechii tą właściwą? Co na to trener? Tym bardziej, że gramy trzema tak naprawdę środkowymi w obronie, tak? Bo Castegren gra prawego, a jest środkowym.
It could happen. It's not something that I say no, but when you change the formation, you are not in the way that we want to connect the players. I think that the Terrazzino is doing well in this position. We are expecting for him special things that he is doing. Kevin also at the same times. We have another possibilities for the second half. We changed it in the end of the match, of the last match. We changed also the structure of the team. But at the same time, I believe that with these particularities, we can also play well.
Oczywiście rozpatrujemy zmianę formacji, zmianę ustawienia, natomiast przy zmianie zmienia się też, powiedzmy, pewien system grania i to, jak zawodnicy komunikują się między sobą na boisku. Zmienia się również plan. No, jest wielu bardzo dobrych piłkarzy, ale musimy z nich tak naprawdę korzystać tak na miarę swoich możliwości, że tak powiem.
Może najpierw do Rafała, do jego pamięci się odwołam, bo z tej czwórki, która w tym sezonie wyróżnia się na plus w Ekstraklasie, graliście z trzema u siebie, z jednym co prawda był to Puchar Polski, no ale graliście, tak? Czyli Legia, Lech, Raków. Pamiętasz wyniki tych meczów i no, czym się różniło ustawienie w jednych z tych meczów?
Czy na pewno pamiętam, że z Legią Warszawa Puchar graliśmy tą trójką z tyłu, tak? I tutaj to był trener Marcin Kaczmarek i gdzieś tam te ustawienie wypaliło, ale myślę, że styl i osobowość trenera chyba nie będzie pozwalała na to, żeby się gdzieś tam bronić przez 90 minut. Sami powiedzieliście, że nie mamy nic do stracenia i myślę, że jakbyśmy się bronili 90 minut przeciwko Pogoni, to i tak nic by nam to nie dało i zobaczymy. I my musimy po prostu wygrywać mecze. My już nie możemy patrzeć na to, czy my gramy z Pogonią, Lechem, Legią. Już nie możemy wybierać i już od paru kolejek nie możemy tak mówić i po prostu musimy wyjść, walczyć i wygrać mecz.
Ale system z trzema obrońcami, tak gra Raków, tak gra Legia, oni się bronią, to system nie warunkują.
Nie, ale jeśli
Z Jagiellonią zagraliście czwórkę obrońców i się broniliście.
chodzi o Raków Częstochowa, to myślę, że nie ma tutaj co porównywać, bo to jest drużyna, klub, który funkcjonuje w ogóle na innym poziomie, jeśli chodzi o ekstraklasę, inaczej jest zorganizowane i wszystko, także tutaj Trener Papszun jest chyba, no nie chcę się pomylić, ale z 7, 8 lat i gra od chyba trzeciej ligi, gra tak samo, więc i czasami też im nie wychodzi. Wiadomo, że mówimy o innych w ogóle, innych klubach, innej strukturze, innym zarządzaniu tego wszystkiego, ale no tak, no Legia gra za Kosty Runjaicia, gra tak i gra ofensywnie. No tak jak trener powiedział, no jest na pewno to jakiś pomysł, no ale to już ja jestem od tego, żeby wykonywać zadania na boisku, a nie decydować, w jakim systemie mamy grać.
I do trenera pytanie też w tym kontekście. Czy trener te trzy mecze z jesieni sobie obejrzał? No i ewentualnie jakie wnioski? Czy z Pogonią to będzie Lechia bliżej Legii, czy bliżej tego Lecha jeszcze za poprzedniego trenera Kaczmarka, czy bliżej Rakowa tego wczesnego, drugiego trenera Kaczmarka?
There are good things and there are bad things. When you are playing against top teams, of course, our style could be different. Our game or how we face the situations are different. I don't want to say that it's going to be easy matches, because there is not easy matches. It's going to be all the matches that we are going to play until the end is going to be tough. It's going to be a fight. It's going to be a final. But for me now, the most important thing is what we do, how we do, how we face the match. And of course, the opponent, it's important, but now I'm focused 80% what we have to do and what we are going to do. I mean, if we are doing what we have to do and what we plan to do, I think that we have much more chances to win the match that if we are thinking who is the opponent and we are changing every match our system, our mentality, how we face against them, because we didn't have time for to make a precision with the players, to know how to play in three different systems, offensive, three different systems, defensive. Now we have to be practice. Now we have to be doing the ABC of football.
Kiedy grasz przeciwko takim rywalom jak Raków, Lech czy Legia, plan nie może być całkowicie inny. To wiemy doskonale, że to będą trudne mecze, bo są to wymagające rywale. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że nie tylko z tymi rywalami, ale wszystkie mecze takie będą dla nas. Najważniejsze jest, żebyśmy przede wszystkim byli skupieni, chyba, jeśli dobrze zrozumiałem, w 80 przynajmniej procentach na sobie.
Jeśli będziemy realizować te wszystkie założenia, które sobie założyliśmy i będziemy skupieni na tym, co my chcemy grać, powinno wyglądać to zdecydowanie lepiej. Nie możemy zmienić wszystkiego jak za dotknięciem magicznej różdżki. Musimy być po prostu bardziej praktyczni.
I moje ostatnie pytanie, o ile mogę wejrzeć w pomysł trenera, bo wydaje mi się, że na początku trener ocenił piłkarsko zawodników i postarał się w 11 umieścić tych najlepszych piłkarsko zawodników, mniej patrząc właśnie, czy to jest skrzydłowy i gra na pozycji skrzydłowego, ale czy no, troszkę nie doszło do zachwiania proporcji, bo jak spojrzałem się na skład w Białymstoku, to czterech piłkarzy na pewno, a być może piąty nie grało na swojej optymalnej pozycji. I czy teraz może nie czas najwyższy, żeby na przykład nawet minimalnie gorszy skrzydłowy pod względem piłkarskim od piłkarza X zagrał jednak na pozycji skrzydłowego, skoro nie zmieniamy systemu, niż gdybyśmy czekali, aż ktoś nabierze tych nawyków i ze środkowego pomocnika stanie się tym skrzydłowym. No bo też jak mówimy o tych dośrodkowaniach, no to tak naprawdę poza Rafałem, no to z prawej strony no Castegren no nie ma nawyków też, żeby pójść i dośrodkować piłkę, tak? Także nawet jak skrzydłowy, który nie jest skrzydłowym, zajdzie do środka, no to co nam daje otwarcie korytarza z prawej strony, skoro nikt tam nie dorzuci piłki, bo nie mamy zawodnika za plecami, który to potrafi zrobić. Dziękuję bardzo.
Yeah. Pytał, czy to jest pytanie, czy to jest po prostu czy to jest analiza?
No pytanie jest tak, czy najpierw trener wybrał najlepszych piłkarzy do jedenastki, a czy teraz nie czas, żeby dobrać piłkarzy na ich właściwych pozycjach, tak w najdłuższym skrócie, jak zbyt trudny wywód.
Długi. So the question is, in the first time, did you pick the best players for the team, or isn't the time right now to play players with the positions what they have, even if their level isn't like their players who you pick for the first time? Yeah, this is the question. Isn't it the time to pick the players who are playing at their position, not the players who are the best in
There are many factors. It's not just only the best ones, the who has more possibilities not to get injured, the players that they can make more association, the players that can take more control in the time, the players that could take the control of this pressing moment. There are many factors for to choose the first 11. Sometimes also we are thinking about the plan for the second half, what is going to happen if we have a yellow card. We have many players that they are just in one yellow card for to get suspension, and this is something also that we have to To take in consideration, but at the same time, when we are putting the first 11, we are using the best players for this match. This is for sure what we are thinking and what we are planning for in every match that we are playing. It's not that we have to adapt for the players or the players has to adapt to the system. It's a combination of many factors that we have to take in consideration.
Jest wiele czynników, które mają wpływ na to, jak dobieramy piłkarzy do konkretnego meczu. Jest wiele zawodników, którzy lepiej na przykład znoszą presję, niektórzy radzą sobie z tym zdecydowanie gorzej. Bierzemy również pod uwagę chociażby ze względu na konkretne połowy, które rozgrywamy, czy zawodnik ma daną, czy ma na przykład żółtą kartkę, czy nie i jak w ogóle prezentuje się w meczu. Zawsze na konkretny mecz dobieramy najlepszą możliwą jedenastkę. Nie musimy adaptować zawodników specjalnie do nowego systemu, ani narzucać nowego systemu tym konkretnym zawodnikom. Last one? Okay.
To może jeszcze się zapytam o rywala i jak przeciwstawić się temu rywalowi, bo Pogoń pewnie jest w tej chwili taką najbardziej ofensywną i wręcz szaloną drużyną w Ekstraklasie pod względem gry ofensywnej. Dlatego się tak dopytywaliśmy o te skrzydła, bo mają też pewnie, się nie pomylę, jeśli powiem, że najgroźniejsze skrzydła w Ekstraklasie i z lewej, i z prawej strony, i biorąc pod uwagę obrońców i skrzydłowych. Właśnie, jak się chcą na to przygotować, bo <laughs> ostatnio kilka drużyn próbowało i ciężko tą Pogoń zatrzymać.
Of course, we analyze what they can do, how they can play, what they are the weapons that they have for this. Of course, we have our own weapons to try to counter-rest, and we know that they are very offensive, that with the two fullbacks that they try to be high, but at the same time, this is a double side weapon. You know, they will go high, but at the same time, if they don't make a ball out of the pitch or something like this, they have to come back. And this is something that we are going to try to counter-rest, that when they go high with the fullbacks, the fullbacks have to come back at the same speed that they go high, you know, and then it's going to be a duel in these sides that our wingers have to follow them back, but at the same time they have to go quick high, you know, and this is one of the points that we are trying for to avoid that they come higher many times.
Oczywiście analizujemy cały czas Pogoń. Tak jak oni mają własne argumenty, my również mamy swoje argumenty. Wiemy, że to drużyna niezwykle ofensywna. Natomiast, tak jak trener powiedział, jest to broń obosieczna. Jeśli oni wyjdą wyżej, jeśli będą mocno skrzydlać, muszą wrócić do obrony i w tych elementach musimy upatrywać swojej przewagi. Jeśli chcemy w tym meczu cokolwiek ugrać, musimy za nimi nadążać i tak samo musimy bardzo szybko przechodzić między fazami właśnie z obrony do ataku i z ataku do obrony.